Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tomek Olejnik i pewnie zastanawiacie się, co dzisiaj będziemy robić. Mianowicie, jeszcze wam o tym nie powiem, ponieważ jesteśmy pod chatą starego kamerzysty, czyli ojca kamerzysty. Więc w tym momencie, jeżeli oglądacie ten materiał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie ten czerwony guzik, który jest na dole. No i co, idziemy do starego i zaczynamy te przedstawienie. Richard, powiedz coś.
Dzień dobry.
Dzień dobry powiedzieć, ale się uśmiechnął za kamerą. Wy tego nie widzicie, ale ja wam go pokażę.
A mi w ogóle ptak na łeb nasrał i mam taką białą plamę.
Co?
Mi ptak na łeb nasrał i mam taką...
Ale głośniej, co?
Przecież mikrofon jest kierunkowy, a nie stereo.
No, no wiem, no. No wiem.
A no i mówię, że mi dzisiaj ptak nasrał na głowę, więc dzisiaj będzie jakieś szczęście, więc zobaczymy, co to dzisiaj dzień przyniesie.
<laughs> Dobra, a ja, ja tak naprawdę wiem, co dzisiaj będziemy robić. Pokaż mnie tutaj do kamery. <clears throat> W dzisiejszym filmie będziemy szukać miejscówy. Wiecie, o co chodzi? Kamerzysta miał szopę, to ja też muszę mieć jakieś miejsce. I dlatego idziemy do starego, żeby on nam pomógł wybrać jakieś miejsce, albo może zna jakieś miejsce fajne i będzie po prostu fajnie, co nie?
Co nie tak?
Jak będzie zima, to tam lampki ułożymy na tym miejscu, tak jak kamerzysta szopę i będzie fajnie, śmiesznie i będzie bardzo fajnie. Więc w tym momencie idziemy już do starego. Ram pam pam pam. Pazebo! Pokazeba.
No pokazałem.
Ty pa, klucze z tej strony, co jest grane? <laughs> Ty, a czemu ty masz klucze tutaj?
No się... Ty, rzeczywiście, patrz, dobrze, że przyszedłeś, nie? Dobrze, że przyszedłeś, nie w progu.
Dobra, siemano!
Siema. O,
A co ty...
Co?
operator.
A co ty spodziewałeś się nas tutaj?
A ja dzisiaj sobie kręcę z takim jakby zebrą.
Ty masz psa, bo tu coś szczeka.
No, ja dzisiaj zebrą kręcę.
Właśnie mówiliśmy o tym, ty.
Patrz, widziałeś?
A tu jest, to jest Zebo, a to jest jego miejsce, tak?
Tak, a ty bez kitu!
O cię panie, pa jak to zrobił.
<laughs> Zebolku! <laughs> A patrz, na, ale
Siema Zebol.
Nie no.
wysoko.
Dobra, więc y, pewnie zastanawiasz się, co dziś będziemy robić, co nie?
No właśnie.
Wiesz co, twój syn miał szopę.
No miał.
Miał. Ale nie ma, bo ktoś ją spalił.
No tak. <laughs>
No, więc y, trzeba znaleźć miejsce dla olejnikusa, w którym będzie fajnie się czuł i będzie takim, takim znakiem rozpoznawalnym y, moim. Tak jak on miał szopę, to ja też muszę mieć jakieś miejsce. Znasz jakieś takie miejsce?
No, mam.
Tak?
Mhm.
A gdzie to?
Idealne dla ciebie.
Daleko stąd?
Lepsze niż szopa.
To?
No?
Daleko?
Nie.
No to co, lecimy tam?
No, z trzy minuty. Wydaje mi się, że zaklimatyzujesz się.
No to kurde bajka, więc...
Tylko nie wiem, czy jakąś świeczkę mam wziąć, bo to tam takie klimaty są.
Jaką świeczkę?
No zobaczysz.
Jaką świeczkę?
<laughs> A co ty z prądem chciałeś? Przecież on nie miał w sobie prądu.
No w sumie ta, dobra, ja już zaczynam się obawiać, gdzie on mnie zaprowadzi, więc yy, powoli możemy chyba się udawać w te miejsce, tak?
<laughs> Dokładnie.
Więc my już tam lecimy i widzimy się za chwilę.
No dobra, więc yy, z tego co widzę, to już jest chyba to, tak?
No, tam masz taki przedsionek, żeby było wentylowane, jak wyjdziesz sobie ze swojej chaty nowej.
No.
No mówię ci, klimatycznie jest. Popatrz, popatrz, tutaj wszystko, prąd.
Przecież to jest yy, kawałek ściany z otwartym dachem.
Ale szczerze to ty jeszcze tego nie widziałeś.
No nie widziałem, dobra, chodźcie to zobaczyć, bo jak dla mnie to to wygląda chyba tandetnie.
To, no to i o to chodzi. Ale, ale szczerze powiem wam naprawdę, że on tego jeszcze nie widział, nie?
No nie, no kiedy miałem to widzieć?
No i o to chodzi właśnie. Naturalna reakcja olejnika na jego nową chatę.
To będzie miejsce spotkań.
Tak.
No.
Proszę bardzo, tu zapraszam, ścieżka wydeptana jest. Zobacz, możesz się poczuć jak u siebie już. <laughs>
Ja cię kręcę, ty sobie żartujesz. Co to ma być?
O. No, mówię ci, że tu masz przedsionek do e, wentylowania się. <laughs> No, zobacz ty, nawet do podciągania poćwiczysz trochę.
O, ale taras.
Mm, dawaj, dawaj.
No, szopa kamerzysty była lepsza.
<laughs> No nie wiem, zobacz. Tu ile masz tu miejsca, stary.
Widać tu w ogóle coś?
Ameryka.
No coś widać.
Widać wszystko, prąd mamy. Jak odpalisz świeczkę, to będzie jeszcze lepiej.
Wiesz co?
Co?
Ty w ogóle śmierdzi, jakby coś zdechło.
Lipa.
Nie, tu lisa zdechłego czuć tylko.
Lipa, stary, lipa. Ja nie chcę tu, nie, coś innego będziemy musieli znaleźć.
Czemu? A co ty?
Zdechłego lisa!
A co ty, hotel byś chciał? I, i, a, a kamerzysta jak miał w szopie, stary?
Lepiej niż tu, tu nawet drzwi nie ma.
On też nie miał drzwi.
A czego ty tutaj Hiltona oczekujesz, że ci zaraz tutaj...
No, on nie miał stary drzwi, nie miał nic. W szopie było, z tego co ja pamiętam, to było jeszcze gorzej.
A weź to odpal.
No dobra.
Nie było gorzej, tu zobacz, tutaj jak brudno jest.
A to, to, a on miał czysto?
Ty...
No ale nie aż tak jak...
Stary, a tutaj jakaś tajka zaraz przyjdzie chyba masaż nam robić.
No też mi się wydaje, no! Olek, to jest dobra chata, one są niedaleko, ty! <laughs> Innego nie da rady miejsca.
No nie, no ja nie chcę.
No przestań, patrz, wentylowane masz. A może i prąd można podłączyć, jakieś gniazdko?
Ja cię kręcę. Dobra, ty mi lepiej powiedz.
No.
Tak sobie myślę, dlaczego każdy mówi, że wybijamy się na kamerzyście? A to twój syn jest w końcu.
Uważam, że to jest niesłuszne podejście, ponieważ... <laughs> ponieważ wszyscy o nim nagrywają. No i zgadza się, niech nagrywają, ale wydaje mi się, że my mamy pierwszeństwo, no bo nie oszukujmy się, stary, ale my się znamy tak długo, jak jeszcze nie było tego YouTube'a i mi się wydaje, że mamy pierwszeństwo w mówieniu o nim i też mamy...
No. Czyli, czyli tak naprawdę nie mówienie, tylko wybijaniu się na jego ksywie.
No nie nazywajmy rzeczy po imieniu.
No nie, no nie do końca bym...
No jak nie?
Ale wiesz, to też jest, nie, nie jest nasza wina, że on ma taki tam swój fame, że co o nim nie powiemy, to się wybijamy, no.
No to trzeba właśnie, trzeba korzystać.
Jakby było hej, jakby był Heniek, no to by był Heniek, jak jest kamuś, to jest kamuś, no.
Tak, trzeba korzystać, żeby ludzie tutaj nie byli źli o to, że my tak robimy, no bo każdy chce sobie do przodu iść, a jak jest możliwość, to czemu jej nie wykorzystać, co nie?
Tak, ale pamiętaj też, że nie ma w sumie takiego żadnego odważnego, który po prostu też by coś rzetelnego nagrał, czyli ten design, że on miał na przykład szopę, my robimy coś w stylu szopy, albo odpowiadamy na jakieś pytania, których jeszcze fani czy widzowie nie wiedzą, to wiesz, nikt inny nie przekaże im, im tych informacji.
No a kto ma to zrobić, a jak nie my, no właśnie, kto ma to zrobić?
No, tylko my to możemy zrobić, stary.
Więc yy, powoli zrobimy reaktywację szopy. Powiem, że kategorycznie to miejsce odpada, znajdziemy jakieś lepsze miejsce, bo to nie nadaje się, przepraszam cię bardzo stary, ale znajdziemy lepszą szopę, która... <laughs> Znajdziemy lepszą szopę. Chodźcie stąd, bo tu jest tragedia, ale jak ja wam powiedziałem, że zrobimy reaktywację szopy gdzieś w jakimś lepszym miejscu, no i mówię, że to miejsce jest najgorsze, ale to miejsce nie jest za fajne. I co, no i będziemy powoli dążyli do tego, żeby te filmy były jak najlepsze i żeby tutaj się trochę działo i to, co wam brakuje na polskim YouTubie.
Ale musimy jeszcze jedno miejsce odmienić.
Jakie?
No pokażę ci, no bo jedno to jest za mało.
No to na pewno nie, to już odpada.
No to zobaczymy jeszcze jedną szopę i zobaczymy jeszcze jedno takie pod podobne miejsce, co?
No dobra, więc widzimy się za chwilę w następnym miejscu, o którym mówi stary. Jeszcze nie wiem, gdzie to jest, ale po prostu wam je pokażemy. I co ma być, to będzie, zobaczymy. To jest drugie miejsce.
Tak, to jest drugie miejsce.
Ty, a ja to miejsce skądś kojarzę, przecież tu kiedyś stara szopa leżała.
A, no właśnie, tam się
Stała.
I gdzie ona, gdzie ona jest?
kręciło jakieś disy, tak? Co to tam za disy były?
No, były disy, były, były.
Były, były.
Gdzie, gdzie ta szopa teraz jest?
<laughs> No nie wiem, no trzeba by się zapytać tego, który zapałkę tam podłożył. <laughs> A kto podłożył?
No, czyli starego kamerzysty.
<laughs> Nie, to nie ja. <laughs>
Ja nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale powiem ci, że ta już wygląda całkiem nieźle. Co myślisz o tym Rika Kuku?
Nie, z jakiś.
Ja myślę, że jest dobra, tylko że wiesz co, ona będzie na samym końcu, jeszcze jedno miejsce ci pokażę, bo byś miał za bardzo ułatwione, bo to masz prawdziwą szopę, a ty nie możesz tak od razu mieć.
Ty, no to nie pokazujemy jeszcze widzom, jak tam wygląda w środku, bo to będzie niespodzianka chyba, co?
Stary. No, ale tam jest naprawdę elegancko. Możesz sobie zaglądnąć, ale raczej nie dojrzysz, bo trochę okna zazieleniały.
To tak, ja sobie zobaczę, zobaczę bez kamery tutaj.
Aaaa, zobacz.
Dobra, to stój, no nie pokazujmy im za dużo i jedźmy po prostu na ostatnie miejsce, ale ta chyba będzie idealna.
No ta jest idealna.
Chodź tu, stary.
Ty, co tu się dzieje w ogóle, stary? Popatrz, już metę masz.
O cię panie.
To widzisz, co tutaj się robi?
Dobra, nie pokazuj tego w ogóle, co ty?
<laughs>
Dobra, to co, idziemy na ostatnie miejsce, ale myślę, że to jest już najlepsze.
No to jest dobra.
Myślę, że nawet chyba nie trzeba jechać nigdzie, żeby pokazać coś lepszego.
I ona jest ocieplana.
Jak ocieplana?
No, pod tymi dechami jest ocieplana tam od środka.
Skąd ty masz takie miejsca w ogóle, stary?
No stary, tutaj to ho, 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 nie mogę powiedzieć.
To jedziemy na ostatnie miejsce.
Tak.
Daleko jeszcze?
No, kawałek. A co ty taki zniecierpliwiony?
No kurde, już idealną szopę widziałem.
Słyszysz ptaki?
No słyszę.
Czujesz te świeże powietrze?
Średnio.
No, dobrze ci zrobię.
Mi się wydaje, że, że stary chyba pierdnął.
Patrz, tam jaką masz fajną ziemiankę, widziałeś?
Weź ty ją uspokój się już tymi ziemiankami.
No, ale jak będziesz za bardzo popularny, to to może być dobre, bo wiesz, wtedy ci nie znajdą, nie?
O, fajnie, będę pod kamieniem żył całe życie.
<laughs>
Mądry, mądry jesteś. Dobra, widzimy się na miejscu. Więc y, jesteśmy już tutaj pod tym... Ale od razu powiem ci, że szopa jest najlepsza tamta.
Pod twoją nową rezydencją, stary, co ty się tak zniechęcasz?
Nie. Ty, a tutaj jeszcze jest.
Zobacz. Światło dla ciebie wziąłem, masz nowy prąd.
Ocie. O, latareczka, pokaż.
No.
Ale jakaś tandetna.
No ale działa.
Ej. Nie no, proszę cię, no.
No co?
No nie, no nie.
Ja ci kręcę, Jezu, patrz, łóżko od razu ma zać kamerman, patrz.
Weź, weź.
Na wejściu.
To się połóż na nim.
I patrz, jakie sprężynki. Pięknie.
Ej, powiem wam tak, że szopa wygrywa.
<laughs> Jak się kręcę.
Kategorycznie. Szopa wygrywa.
Jak tu jest doświetlone. Zobacz, jedno okno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, stary.
A ta twoja latarka nic nie daje.
Zobacz, ile tu masz miejsca.
Nie, szopa wygrywa. To nie to, to za dużo jest, to nie dla mnie, to nie dla mnie.
Idealne jest dla ciebie. No zobacz.
Nie, nie podoba mi się, serio, nie podoba mi się, proszę cię.
Taki obskurny klimat, nie?
Nie, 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 ja nie jestem zadowolony tym miejscem.
Ty, kamerman za bardzo się tutaj nie panoszy z tymi miejscami?
Nie, no już wybrałem jakie miejsce, chyba trzy do wyboru miałem, no to wybrałem jedno, tak?
Poczuł się.
Poczuł się, ale tam masz jeszcze jedno, tu z boku.
Nie, nie chcę, nie chcę, wiesz co?
Mniejsze, chodź zobaczymy.
Nie, nie, proszę cię, nie.
Dawaj, chodź zobaczymy to. <laughs>
Do Hiltona może pojedziemy.
Nie, nie ma...
Wybredny ten olejnik się zrobił, co?
Mówię, do Hiltona trzeba jechać.
A, do Hiltona.
Jaki wybredny.
Zobacz, stary. Za dużo fejmu ma, to dlatego, nie?
Tak.
To, to zobacz, co tu masz.
Tyle.
Umiesz chociaż tu wejść? Nie ma schodów.
Nie, no ja dziękuję, dobra.
Nie okradną ciebie, bo nie ma schodów, stary, zobacz. No chodź, zobaczymy.
To taki pa- mi się kojarzy, to kojarzy mi się z Paweł Jumper. Nie, dobra, stary, proszę cię. Nie już...
Czym power, co?
Power, Power, Paweł Jumper. Dobra, więc kochani, słuchajcie, już wybrałem miejsce, już wkrótce zobaczycie, jak tamto miejsce wygląda. Chodź, tutaj zakończymy to, bo ja już tam więcej nie wchodzę, już wiem.
Ty, a tu masz dwa piętra.
A ja dziękuję, to sobie sam mieszkaj.
No.
Więc yy, w tym momencie chyba dziękujemy wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak będzie wyglądała nasza szopa nowa, to koniecznie subskrybujcie ten kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już w następnych materiałach. Stary, pożegnaj się z widzami.
Napiszcie w komentarzu, które miejsce polecacie dla olejnika, bo to nie jest tak, że on sobie wybierze szopę. Może te będzie ładniejsze, a może tamte będzie ładniejsze, co?
Trzeba dać szansę widzom.
Nie, no dobra, widzowie niech wybiorą po prostu, która.
No.
Jedynka, dwójka czy trójka. Macie po kolei, jakie to powinno być, więc wybierzcie, ale ja bym chciał dwójeczkę, bo jest najbliżej tego, że wygląda jak stara szopa, więc kochani widzowie, widzimy się już jutro, bo robimy tutaj daily. Mówiliście, że Olejnik nie będzie robił tak daily długo, a jednak już tu trochę czasu leci, więc oglądajcie, subskrybujcie, łapki w górę zostawiajcie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia.